E, i no. Mm, to ten, to co, to otwieramy, nie?
Nogi.
Otwieram pierwszą za dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia, e, za dwadzieścia dziewięć ziko. Zobaczymy, czy się cokolwiek zwróci, nie?
Mhm. Mów od razu, co dostałem.
Eee, powiem ci, że mi e, Front Misty dziewięćdziesiąt osiem złotych, Minimal Wear.
G G.
To już mi się zwrócił opening, e, lecimy dalej, tą samą skrzyneczkę, jeszcze raz.
A to drugi.
Eee, było za dobrze. Nie, tym razem mawka. A W P za jakieś, nie wiem, dwa dwadzieścia siedem. <laughs> Dobra, i mam jeszcze dziesięć osiemdziesiąt dwa, to sobie e, tą A W P-czkę sprzedamy.
Jestem.
E, mam dwanaście ziko, strona główna, zobaczymy, co tutaj można by jeszcze otworzyć. Mam ile? dwanaście ziko. Hmm. Wakacyjna tu jest za osiem. Ziko to jest e, piknikowa, coś tam można z niej zawsze wyhaczyć. Hmm, hmm. No to kij, to zobaczymy, bo tu jest niby pięćdziesiąt procent więcej. E, lato dwa razy lepszy drop tylko do dziesiątego lipca. E, a nie, to nie, nie jest to wakacyjna, dwa razy lepszy drop tylko do dziesiątego lipca, wakacyjny chciałem. E, dobra, to walniemy piknikową. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Otwórz. Hmm. Chujowo, bo Deagle, Bronze Deco trzy pięćdziesiąt, sprzedaj.
Ojej.
E, mam siedem dwadzieścia coś. Zobaczymy, co mi tam jeszcze, na co mnie stać. Mm, mam ile? siedem dwadzieścia trzy. E, siedem dwadzieścia trzy. Tu jest słoneczny drop jakaś, sześćdziesiąt pięć procent przecena. Mm, zobaczymy coś za siedem ziko. Za dziewięć, pięć, za cztery. Skrzynia Misty. To jest ta farma, nie? Co mi wtedy gra zdropło. Kojarzysz?
Ja, pamiętam.
No właśnie.
Ale ty, ty masz farta do tej strony.
Hm. Idealny prezent. Abstrakcja piętnaście procent, pięćdziesiąt coś. Mm, tu jest jakaś promocja. Edycja limitowana. Rainbow. Um, przeglądamy, co tam jeszcze jest ciekawego. Skrzynia pięćdziesiąt na pięćdziesiąt to jest gówno. Bo tutaj nawet nie <laughs> zaglądam. E, A K Asimov Farm za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Heh.
Skrzynia Revenge. Dobra, kij i tak nie siądzie, i tak nie siądzie, bo mam... A, jebać. Jakby to siadło, to chłopie, mam sześć stów do przodu. No ale to jest zero prawdopodobieństwo. No właśnie. Ale olać. No i su- złoty dwa trzydzieści pięć, to jeszcze na tą najtańszą skrzynkę mi zostało, nie?
<laughs> Do końca, do końca.
Złoty dwadzieścia pięć, otwórz.
<laughs>
E, I otwieramy. Ciekawe, co z niej wyjdzie. Oczywiście, jak zwykle z niej ta petka najtańsza za dwanaście groszy. No szesnaście tym razem, kurwa. <laughs>
Kurwa. Jakiś stonks w ogóle.
Sprzedaję. Dobra, a to, to ten, to opening, e, wydaje mi się, że ta pierwsza skrzynka już, już wstyknie, to już, to już wystarczy, mi się zwrócił opening. Dziękuję bardzo, do widzenia.